Cześć, czyli witajcie z tej strony Gufi, a w dzisiejszym odcinku po raz kolejny widzimy się w GTA i dzisiaj Gauntlet Hellfire będzie tuningowany. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Również autko kupione, ponieważ podoba mi się, same ogółem Dodge mi się podobają w prawdziwym życiu. No i wiadomo, jest to takie małe marzenie, żeby mieć takiego Dodge'a kiedyś, ale wiadomo, trzeba naprawdę nieźle zarabiać, żeby utrzymać takie auto. To dużo pali, dużo pewnie wszystko kosztuje, więc no. Przynajmniej w GTA mogę się takim ala Dodge'em pojeździć. No w Forzie to już w ogóle takim Dodge'em można sobie pojeździć, co nie? Więc tamto to jest takie wow. Dobra, trzeba zmniejszyć o jedno jeszcze. <clears throat> Dobra, wjeżdżamy i będziemy tuningować. Ja już mam taki kolor, który bym chciał mieć w tym aucie. Więc będę robił na taki, jaki ja bym chciał, prawda? Pancerz, hamulce standardowo, sterzaki. No i teraz sterzaki. Sterzaki myślę, żeby dać koloru drugiego. Tylni, no to wiadomo, że nie. Silnik wiadomo na maksa. Wydech. Wydech tutaj wydaje mi się, że ten jest fajny. Poszerzony po prostu wydech. Grill. Grill tutaj tak, wydaje mi się, że jest ok. Ale jeszcze nie wiem, jaki kolor. Dajmy na razie drugi. Strona reflektorów to raczej tak średnio. Czy można coś takiego, coś to w ogóle nie wiem, jakie to ma zastosowanie. Ale spoko. Maskę dajmy sobie... Czemu da się tylko kolor drugiego? To chyba trzeba zostawić fabrycznym. Dobra. Klakson, kurde, światła takie, oznaczenia chyba żadnego nie wrzucamy. Nie, nie wrzucamy raczej żadnego. No, nie, nie wrzucamy. Oczywiście tutaj dajemy czarną, jak to ja mam już to do siebie, że ja uwielbiam czarną. Tylnie panele dajemy sobie również kolor drugiego lakierowania. No i mamy tutaj, ja chcę mega dać tutaj biały. Biały kolor według mnie tutaj będzie idealnym kolorem. A tutaj wrzucić sobie czarny. Wydaje mi się, że to będzie. Tylko jeszcze sobie tą maskę będę musiał zobaczyć. Czy nie będę chciał zmienić właśnie na czarną. Sobie ogarnijmy tutaj maskę.
No i czarna wydaje mi się, że przez to będzie dużo lepiej wyglądało.
Now that's job.
Więc damy sobie czarną tutaj klatkę i klatki nie dajemy. Dach zostawiamy. Progi damy czarne.
Sharp.
Spoiler. No i co do spoilera, no to zostawimy taki, jaki jest. No co my tu będziemy zmieniać? Więc zawieszenie też nie tykamy, bo jednak to muscle car i chcielibyśmy, żeby stawał dęba. Koła muscle carowe. To damy sobie... Jakie by tu sobie dać? Kurczę, jakie by tu dać? Takie może.
You got great taste.
Czekajcie, jeszcze zobaczmy jakieś. Jak to będzie wyglądać, jak będą właśnie czarne. Albo takie. Albo takie, o no.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Tak, wydaje mi się, że te będą gitem. Ulepszenia, no to wiadomo.
They won't shoot these out.
Koła, szyb. Nie. No i to w sumie szybki tuning. Szybka akcja poszła. I teraz jedziemy. Przetestować sobie pojazd na autostradzie, ale jeszcze najpierw zobaczmy, jak to ładnie sobie robi, kurde, kółeczka. Wiadomo, jak to muscle car ma do siebie, ma multum koni na tyle. No i fajnie staje dęba. No. Pojedziemy sobie już takim troszkę rozwalonym, ale również będziemy startować z dęba, więc tak czy siak by się rozwaliło. A stójki nie daję, bo według mnie ona jest po prostu do dupy. Nie jest to potrzebny element. Tylko psuje piękno tego auta. Tak mi się wydaje. No, miało to jakoś ładnie wyjść. Przynajmniej jak gram na padzie, to nie muszę od razu dawać full startu. Ale wtedy to nie ma takiej zabawy, jak nie ma tego full startu. Dobra. O kurde, ale nam skręcił. No i dupa. Spróbujmy stąd. Okej, start nie był jakoś najlepszy. Ale to jeszcze w drodze powrotnej spróbujemy też tak wystartować. Tam wydaje mi się, że będzie lepsza droga na taki start.
No ale jedzie szybko. Jedzie szybko. Jedzie wariacik. No moim zdaniem jest to mega fajny pojazd, jeżeli chodzi o właśnie takie muscle cary. To jeżeli ktoś lubi muscle cary, lubi Dodge, lubi Mustangi, lubi kurwa Camaro, no to na pewno tego Dodge'a wydaje mi się, że powinien mieć w kolekcji, bo są po prostu piękne. Ogółem robiłem z nim dużo już różnych rzeczy pod względem, ja go kiedyś posiadałem na tym koncie, to światła czy coś, taki ala jeżdżący demon prędkości czy coś, więc czerwone światła, więc no dużo, dużo ma takich styli, w którym można go wytuningować. Ja aktualnie pokazuję ten, który mi się na chwilę obecną podoba, więc taki oto jest, tak. Oczywiście uszkodzony, co odcinek muszę uszkodzić pojazd, więc jakby to nic nowego. I ładnie sobie skręcimy boczkiem. Ale słychać lekko ten taki popcorn z niego, że tak to nazwę. To coś chyba w ogóle tak mówi, popcorn. Tutaj hamujemy ładnie. O, teraz nam wyszedł ładny start. Teraz nam wyszedł bardzo ładny start, jeżeli chodzi o starty z tak zwanej spacji. Więc nie, no fajnie, fajnie, mega fajnie. Mega super sprawa w ogóle. Ten pojazd mi się mega podoba. Więc cieszę się, że go już zakupiłem. Na pewno na tym koncie będę chciał jeszcze dużo innych pojazdów zakupić, które również pojawią się na tym kanale. No, do tuningu, prawda? Jakby ja mam odcineczek, wy macie odcineczek do oglądania, ja mam przynajmniej jeszcze dodatkowy pojazd. Więc wydaje mi się, że takie coś wam się podoba, szczególnie, że jeżeli jakiś konkretny pojazd chcecie, abym wytuningował, no to również jestem chętny, więc piszcie po prostu w komentarzu, czy coś byście chcieli zobaczyć, jakiś dany pojazd. Ja z chęcią go wytuninguję. Nawet jeżeli go mam, dam radę kupić jeszcze jeden i wytuningować specjalnie na odcinek. Więc jakby zachęcam do sekcji komentarzy i pisania, co byście chcieli. Na przykład jeżeli chcielibyście jakoś konkretnie, żeby go wytuningować, bo nie wiecie, czy będzie taki tak pasował, a szkoda wam pieniędzy, to również zapiszcie, a ja postaram się zrobić go tak, jak wy byście chcieli go zrobić. Tylko no, to musicie mi go tam bardziej rozpisać, co nie? Nie wiem, na przykład jakie kolory, no to da radę na luzie. Ale na przykład jak już byście chcieli, że taki i taki zderzak, takie i takie to, no to już musicie się bardziej rozpisać, że tak to powiem, bo no sam się niestety nie domyślę. O. Jeszcze taki szybki trik, który totalnie nie miał tak wyglądać. No ale pali gumę naprawdę nieźle.
No jak widzicie. Jak się da na fulla, to przy takim skręcaniu można go nie opanować. Czy jak taki typowy Dodge w prawdziwym życiu właśnie. Jednak jest moc, jest zabawa. Ło, aż laga dostałem. Jakiego? Ajaj, nie wyszło. Nie wyszło to, co chciałem. No. No i chyba to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego Dodge'a. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie taktyczną łapkę w górę. Dajcie znać w komentarzu pod filmem, czy chcecie więcej tego typu odcinków. Subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi lub oglądacie bez subskrypcji, bo naprawdę subskrypcje dają sporo mi takiej motywacji, że tak to powiem. No i co? Ja się z wami żegnam, trzymajcie się. Pa, pa.